Cześć, witam wszystkich. Pucharek Motodestrukcja. Jest to brązowy pucharek i możecie go zrobić zarówno grając singla, jak i kooperację. Potem jak już zdobędziemy motor, udamy się do zakładu ekstradycji. Pamiętajmy też, że punkty te zakładu ekstradycji mamy tylko 4, także zróbcie to podczas jakiegoś, bo ten pucharek jest do pominięcia, także zwróćcie na to uwagę, jak będziecie grać. Jak już dostaniemy się do środka, otrzymacie informację, że macie przejąć 3 punkty. Tak jak opis pucharka mówi, zniszcz zakład ekstradycji, przemieszczając się na motocyklu, co tak do końca nie jest prawdą, bo nie musimy się na nim przemieszczać. I tu jak widzicie, ja sobie zostawiłem motor w jednym punkcie i poszłem przejąć następne 2. Także teraz właśnie możecie sobie spokojnie zacząć od tego najdalszego, <clears throat> od tego, w którym postawiliście motocykl, wyciąć tu wszystkich ładnie tych wrogów, przejąć go, udać się do następnego. Pamiętajcie też, że jak będziecie <clears throat> za długo to robić, to wam mogą przejąć ten punkt, który przejęliście wcześniej, także zwróćcie też na to uwagę. I tak jak już przejęliśmy 2 punkty, przemieszczamy się do tego, gdzie zostawiliśmy motor. Tutaj <clears throat> możemy sobie wsiąść sobie spokojnie na motor. Oczywiście pamiętajmy o tym, żeby usunąć przeciwników, nie tak jak ja zrobiłem, bo jak widzieliście, zostałem z niego zrzucony jakby. I teraz wsiadamy sobie spokojnie na motor i czekamy tylko na przyjęcie. Pucharek powinien od razu wpaść, jak tylko przejmiemy wszystkie 3 punkty. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. To jest łatwa opcja, żeby zrobić ten pucharek. Ja już Wam dziękuję. Do usłyszenia. Hej.